Hej, jest popołudnie, ale skorzystam z okazji, że jestem sama w domu, żeby nagrać Wam moją pielęgnację skóry. W ostatnim czasie dostałam od Was sporo komplementów dotyczących mojej cery. Parę osób też napisało, że wyglądam młodo, także jeśli ktoś nie wie, ile mam lat, to koniecznie napiszcie w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, na ile wyglądam, ale już parę razy zdradziłam Wam, ile mam tych lat. Także szybko biorę prysznic i zaraz pokażę Wam moją pielęgnację skóry. Miałam w przeszłości wiele kompleksów związanych właśnie z cerą i niedoskonałościami, które mam dalej, ale faktycznie kondycja mojej skóry uległa poprawie. Może po prostu się starzeję, więc te młodzieńcze problemy mi troszkę minęły, ale pojawiają się zmarszczki, więc zawsze coś. Mam na sobie troszkę makijażu, ostatnio pokazałam Wam, jak się maluję, więc teraz w drugą stronę. Od kilku lat nie używam podkładu, czasami nałożę na twarz odrobinę kremu BB czy BB, <laughs> dajcie znać w komentarzach, jak się to wymawia. W każdym razie zauważyłam dużą poprawę w kondycji mojej skóry. Pielęgnację opieram głównie na japońskich i koreańskich kosmetykach. Z racji, że mam na sobie naprawdę minimalną ilość makijażu, przechodzę od razu do drugiego etapu oczyszczania. Gdybym miała na sobie krem z filtrem lub wspomniany krem BB, to użyłabym wcześniej olejku z Klairs, który nieustannie od wielu lat mi towarzyszy i <laughs> właśnie rano myję nim twarz. Wieczorem używam mydła z Muji. Wiem, że wiele osób obawia się mycia twarzy mydłem, ale jeśli jest to specjalne mydło do twarzy, do skóry wrażliwej, to nie uszkadza bariery ochronnej skóry. Mnie mydło nieraz uratowało kondycję skóry, wcale jej nie podrażniając. W sezonie grzewczym praktycznie codziennie nakładam maseczkę w płachcie, bo moja skóra bardzo szybko się przesusza. Mam zawsze dość duży zapas maseczek, przyznaję, mam do nich słabość. Trzymam maseczkę na twarzy około 20 minut. Nie powinniśmy jej trzymać zbyt długo, bo jeśli się wysuszy, to ten materiał maseczki zacznie wchłaniać wilgoć z naszej skóry, więc możemy doprowadzić do odwrotnego skutku. Następnie dodatkowe ekstra nawilżenie, czyli esencja cosrx. <laughs> Kolejna problematyczna nazwa, ale zapiszę Wam produkty w opisie. Wszystkie ich esencje mi się sprawdziły. Są naprawdę rewelacyjne, super się wchłaniają, nie pozostawiając tłustego czy lepkiego filmu. Jeśli muszę gdzieś wyjść, to nakładam na tym końcowym etapie krem z filtrem. Ale jeśli zostaję w domu i jest to wieczorna pielęgnacja, to nakładam olejek tsubaki, który tworzy warstwę okluzyjną, dzięki czemu skóra pozostaje nawilżona przez całą noc. Raz na tydzień złuszczam skórę retinolem, w zimie takim dość mocnym, aptecznym płynem lub kwasami z The Ordinary. Uwielbiam tę aloesową pomadkę, może opakowanie nie jest najpiękniejsze, ale zawsze mam jedną w torebce, bo świetnie nawilża usta. Jak wiele z Was wie, nigdy nie miałam sztucznych rzęs, ale z pewnością moje oko jest bardziej podkreślone przez kreskę permanentną i to tyle. Tak wygląda moja skóra po pielęgnacji. Dajcie znać w komentarzach, czy polecacie jakiś kosmetyk. Zawsze chętnie przyjmuję Wasze polecajki i do zobaczenia w następnym filmiku.